Od dzisiaj w Alejce Juliusza Słowackiego w Lesznie można podziwiać niecodzienną wystawę. Nosi ona nazwę Dla ciebie zginął żołnierz, strażak, policjant, a dla mnie tata. Inicjatorem jej jest Fundacja Dorastaj z nami, która od dziewięciu lat udziela pomocy rodzinom ciężko poszkodowanych i zmarłych żołnierzy, policjantów, strażaków czy ratowników górskich.
Stowarzyszenie Rodzina Wojskowa, Rada Naczelna od dwóch lat w ramach współpracy promuje i angażuje się w działania fundacji. Stąd też ta wystawa, goszcząca wcześniej w sejmowych korytarzach, w teatralnych galeriach czy warszawskich Łazienkach, dzisiaj została wystawiona na ścianie starej fabryki pomp w naszym mieście, przy tych nowych, pięknych plantach.
Tematem przewodnim wystawy jest dziesięć osób, które pełniąc służbę zmarły lub doznały ciężkich ran. Wspomina ona zarówno o misjach pełnionych w Polsce, jak i poza granicą naszego państwa.
Chcemy oddać tą pamięć, tą pamięć, którą oni zawdzięczają swojej pracy, swojej służbie, swojemu najświętszemu, największemu poświęceniu, to nasze społeczeństwo, my mamy taką odrobinkę chęci pomagać ich dzieciaczkom. Te plakaty, te, te zdjęcia pokazują nam, że to nie są tylko mundury, to nie są statystyki, to nie są anonimowi funkcjonariusze i policjanci, tylko to są nasi rodzice, nasi bracia, nasze siostry, nasze dzieci, bo po nich płakały matki, płakali tatowie, tat, ojcowie, no ale przede wszystkim my musimy pamiętać teraz, że zostali i niech, niech ta pamięć, niech te plakaty w takim mieście jak waszym pokazują, że, że Polska o nich pamięta.
Na planszach, które znalazły się na dawnych murach leszczyńskiej fabryki pomp, można zobaczyć zdjęcia i rolę, którą pełniły dane osoby oraz krótkie ich opisy.
Te bardzo wymowne obrazki przemawiają do nas i tak, co powiedziała pani przewodnicząca, jest to szacunek dla tych, którzy w Lesznie kierują mundurowymi instytucjami. Myślę tutaj o policji, o Straży Pożarnej Państwowej, o Wojsku Polskim, ale również o naszym komendancie Straży Pożarnej, eh, Straży Miejskiej, przepraszam, którzy też często są narażeni na różne sytuacje, nie zawsze dla nich komfortowe.
Pozwolę sobie wykorzystać tę okazję i uchwałą kapituły Rady Naczelnej Stowarzyszenia Rodzina Wojskowa została Pani przyznany medal pamiątkowy naszego stowarzyszenia. Chcemy tym medalem podziękować za współpracę, za wspieranie nas i za pomoc w wszystkich działaniach statutowej Stowarzyszenia Rodzina Wojskowa. Jest nam naprawdę niezmiernie miło, że na każdy telefon, na każdy dzwonek młodzież jest ze Stowarzyszeniem Rodzina Wojskowa. W imieniu Stowarzyszenia Rodzina Wojskowa jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie gratuluję.
Wystawa, która przyjechała z warszawskich Łazienek, będzie czynna przez następne dwa tygodnie.
Kiedy ciemny wiatr.